Dzień dobry. W studiu Strefy Obrony na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego gościmy pana Remigiusza Wilka, dyrektora do spraw komunikacji Grupy WB. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie Remigiuszu, co Grupa WB świetnego pokazała na MSPO?
Panie redaktorze, jedyną odpowiedzią, którą mogę tutaj udzielić, jest taka sama odpowiedź, jak Chuck Norris odpowiada, ile pompek może zrobić. Otóż wszystkie, i my pokazujemy wszystkie same nowości, to są bardzo zaawansowane systemy, z których każdy wypełnia pewnego rodzaju oczekiwania przede wszystkim polskich sił zbrojnych. Jako polski podmiot w pierwszej kolejności zawsze wszystko, co robimy, będzie dostarczane w pierwszej kolejności do Wojska Polskiego.
Są znane słowa jednego z ministrów, że dajcie to Grupie WB, oni to zrobią, prawda?
Nie mogę tego komentować, ale tak, jeżeli chodzi o rzeczy niemożliwe, to robimy je na jutro, a nieprawdopodobne zajmują nam 2 tygodnie.
Jedną z takich nowości jest bezzałogowy Pluton, prawda? Który dostał nagrodę.
W tegorocznym MSPO my pokazujemy, że Grupa WB to nie jest tylko domena powietrzna, to nie jest tylko domena informacyjna, łączności czy też kognitywna. Grupa WB śmiało wpływa i wjeżdża w dwie nowe domeny, to znaczy domenę lądową i domenę morską. Stąd mamy zarówno systemy bezzałogowe morskie oraz systemy bezzałogowe lądowe, wszystkie oczywiście spięte naszą łącznością, wszystkie w 100% wykonane w Polsce, wszystkie składające się z elementów, które są jakby bardzo szybko dostępne. My zawsze robiliśmy takie rzeczy, dlatego że od początku Grupa WB kierowała się taką filozofią, żeby tworzyć modułowe rozwiązania, które da się łatwo połączyć, łatwo zintegrować z innymi, które już zostały wprowadzone, albo do których wprowadzenia wystarczy nam powiedzmy sobie miesiąc czy dwa. Także tak, FTF, czyli Future Task Force, to jest pewnego rodzaju pluton załogowo-bezzałogowy. Dlaczego załogowy, skoro specjalizujemy się w systemach bezzałogowych? Otóż dlatego, że polskie przepisy, ale nie tylko polskie, nie pozwalają nam na poruszanie się pojazdów lądowych, kołowych po drogach publicznych z użyciem albo zdalnego sterowania, albo pewnych form autonomii. Stąd cała idea jest taka, żeby taki pluton w podstawowym wariancie, który jest tutaj pokazywany, składał się z 3 pojazdów, każdy z modułowym wyposażeniem, załogowo-bezzałogowych, zwanych przez nas nosicielami, efektorami albo po prostu FTF, oraz jednego pojazdu dowodzenia. Normalna obsługa tego to jest kierowca-operator. On potrafi prowadzić taki samochód po drogach publicznych. On się porusza normalnie po tych drogach jak każde inne auto, jak każdy inny samochód terenowy. Co więcej, nie potrzebuje do tego specjalistycznych platform, żeby go przewoziły w jakieś miejsce. To znacznie upraszcza logistykę poruszania się, to znacznie upraszcza logistykę działania. To jest pojazd, który nie dość, że jak jest bezzałogowy, obniża mu się wieżyczka, żeby nie przeszkadzała, czy przepraszam, kabina załogowa dokładnie zjeżdża dach na dół, to wygląda dosyć ciekawie. Chyba czegoś takiego na świecie jeszcze nie ma.
I w tym momencie kierowca, operator przechodzi do wozu dowodzenia opancerzonego pojazdu, który bezpiecznie jest, czeka na zapleczu, ma możliwość łączności bezpośredniej za pomocą swoich anten, ale ma też możliwości łączności za pomocą retransmisji, czyli przy wykorzystaniu naszych systemów bezzałogowych latających.
Czyli już na polu walki porusza się ten wariant bezzałogowy.
Tak, porusza się wariant bezzałogowy. No, generalnie rzecz biorąc, zasada użycia bezzałogowców jest taka, że tam, gdzie jest zagrożenie dla życia naszego żołnierza, staramy się go najbardziej odsuwać. Tam, gdzie jest, to są zadania na przykład żmudne, powtarzalne, tam też używamy pewnego rodzaju automatów do wykonywania pewnych misji. Natomiast jeżeli chodzi o cały FTF, to kolejnym sekretem jest to, że te pojazdy, które proponujemy, to są pojazdy, które w pewnym sensie już są w wojsku polskim przyjęte, to znaczy łatwo je wdrożyć w takiej wersji załogowo-bezzałogowej, gdyż to są pojazdy o napędzie hybrydowym z bardzo dużym magazynem energii, który również jest zrobiony przez grupę WB, co oznacza, że taki pojazd może się normalnie poruszać z wykorzystaniem silnika wysokoprężnego po drogach publicznych, ale może też na przykład czekać w tydzień w ukryciu i korzystać tylko i wyłącznie z baterii do poruszania się cichego na odpowiednich dystansach. Cały sekret polega na tym, że ten system, ten pluton świetnie uzupełnia możliwości batalionu. Daje mu zdolności rozpoznania, jeżeli modułowym wyposażeniem jest na przykład bezzałogowa wieża z naszymi modułami, z naszymi sensorami, czyli kamerami dziennymi, nocnymi, dalmierzem laserowym, wsparciem przez naszą sztuczną inteligencję. Może mieć też zdolności dalekiego rozpoznania, no oczywiście dalekiego w rozumieniu batalionu wojskowego, który normalnie tam się rozwija na przestrzeni około, powiedzmy sobie tam 30 kilometrów, 30 na 5, coś takiego, więc dla niego te dystanse są naprawdę duże, jeżeli coś może mu podlecieć na dystans powiedzmy 50 do przodu, więc ma zintegrowane jedną z takich form modułowego wyposażenia może być zintegrowana wyrzutnia systemu Warm ATL. TL znaczy Tube Launch, czyli to są takie po prostu startujące z wielorazowych wyrzutni startowych systemy nasze. I oferujemy tutaj, można powiedzieć, dwa typy podstawowe. Jeden to jest rozpoznawczy, drugi jest bojowy, czyli wersja rozpoznawcza z angielskiego R od Reconnaissance, wersja bojowa C Combat. Ale w tej wersji bojowej, oczywiście to jest znowu grupa WB, znowu konstrukcja modułowa, możemy sobie wymieniać różnego rodzaju głowice bojowe, od najbardziej pożądanych przez wojsko, czyli przeciwpancernych, poprzez odłamkowo-burzące, termobaryczne, ale też inne głowice, które mogą być wymienione w zależności od zadań. Trzecim rodzajem, który naprawdę wzbudził duże zainteresowanie, jest system minowania odrzutowego, który może używać nie dość, że standardowych min MN123, to jeszcze ich równoważników, które grupa WB również może dostarczyć. Także wypełniamy pełną lukę, którą ma wojsko. W szczególności to może być bardzo istotne, jeżeli chodzi o zmniejszenie liczebności pododdziałów, czyli batalionów z 58 pojazdów do 40 kilku.
Więc tutaj wchodzimy w to miejsce, odsuwamy żołnierzy od pola walki, zapewniając pewnego rodzaju możliwości, zdolności, których do tej pory batalion w ogóle nie miał, czyli jeszcze rozszerzając.
Nie tylko zastępcze, ale i właśnie rozszerzone, prawda?
Oczywiście. Do tego w pewnym sensie byłby to jeden z pierwszych robotycznych systemów w takim wojsku polskim. Tu chodzi jeszcze też o krzywę uczenia się wojska dotyczących pojazdów bezzałogowych. To nie jest prosty proces, do tego się trzeba przyzwyczaić, zrozumieć. My obserwujemy to od lat, projektujemy, to się nazywa tak uczony sposób, interfejs człowiek-maszyna, czyli sposób obsługi tego. Zawsze staramy się, żeby był jak najprostszy, jak najbardziej intuicyjny, taki, żeby po kilku godzinach taka osoba już była wstępnie przeszkolona, a po 2 dniach była w zasadzie nieodróżnialna od kogoś, kto już miał dłuższy staż. Oczywiście tam doświadczenie jeszcze wchodzi w grę, to jest oczywiste. Natomiast, żeby to było jak najprostsze. My obserwujemy dokładnie to, co się działo na Ukrainie, kiedy trzeba było w pewnym momencie zagrożenia państwa, takiego najgłębszego, jaki tylko może być, czyli ataku na stolicę, wyszkolić bardzo szybko bardzo dużą grupę ludzi i przeznaczyć ją do akcji. My od początku projektujemy, każdy nasz system jest jak najbardziej autonomiczny. To jest takie porównanie angielskie, kiedy się mówi, że człowiek jest w pętli decyzyjnej, jeżeli trzyma tą kierownicę i cały czas nią rusza, lub jest na pętli decyzyjnej, jeżeli pewne funkcje są wykonywane autonomicznie, natomiast człowiek podejmuje decyzję, no i naturalnym w kolejności ponosi odpowiedzialność za swoje działania. W każdym bądź razie ten pluton wpisuje się jakby też w inne elementy, wsparty na przykład przez bezzałogowiec z retransmiterem, on może działać na dystansach znacznie, znacznie większych. Nawet może czasami zostać na zapleczu. On jest świetny nie tylko dla batalionów, powiedzmy sobie, zmechanizowanych czy pancernych, ale też może być dla lekkiej piechoty te elementy, które są fantastyczne dla nich, bo ja nie nadmieniłem, że ten pojazd może być też mieć zabudowę logistyczną, ewakuację rannych, każdą inną, która jest potrzebna.
Rozpoznawczych, prawda? Mhm. Może też przewieźć pewne ciężary, prawda? Takie, które będą obciążały, prawda? Taki pluton lekkiej piechoty na przykład.
Może przewieźć naprawdę dużo ciężarów i naprawdę dużo środków bojowych. I to jest też taki zysk, który oni mogą mieć, znaczy oni w sensie nasi obywatele w mundurach, obrońcy Rzeczpospolitej, z wdrożenia tego rodzaju systemu.
Mhm. A jak wojsko właśnie przyjęło, jak rozmawialiście już z generalicją?
Wypowiadając się tutaj po zakończeniu targów MSPO, mogę powiedzieć, że przyjęło bardzo gorąco i niejako owacyjnie, o czym świadczą wręczone nam najwyższe wyróżnienie, jakie można tutaj uzyskać podczas Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego. Na 33. edycji tej imprezy my dostaliśmy zarówno Defendera za FTF, czyli Future Task Force, jak i też, co jest wyróżnieniem, no nie chciałbym ich tak tutaj ustawiać, tak deprecjonować, ale jest wyróżnieniem nawet większym, bo to jest wyróżnienie od żołnierzy, czyli nagrodę dowództwa operacyjnego za najlepszy taki system.
Deprecjonować jakiś... Aha.
A tą nagrodę, pierwszą jest generalnie eksperci, natomiast drugą sami ci żołnierze, którzy przychodzą, dotykali go, podziwiali, oglądali te elementy i byli nim zachwyceni. Także te takie wyróżnienia nas uskrzydlają.
Co więcej, ponieważ my mamy możliwości bardzo szybkiego dostarczenia tego systemu, w ciągu pół roku od pokazania tutaj na MSPO on już może trafić.
Czyli to nie jest tylko taki prototyp i dopiero jak dostaniecie zamówienie, to 2 lata trzeba czekać, prawda? Tylko jesteście w stanie to zrobić szybciej.
Ja tutaj unoszę brwi, panie redaktorze, to Grupa WB. Tak, jesteśmy w stanie to zrobić, wielokrotnie udowadnialiśmy to. Ten poziom zaufania, który budowaliśmy przez niemal 30 lat działalności naszej grupy, kontaktów z wojskiem, z poszczególnymi rodzajami tych sił zbrojnych, znaczy rodzajami wojsk, które mamy, wielokrotnie udowadniał, że my dotrzymujemy naszych obietnic. Oczywiście to są czasami procesy techniczne, więc tam czasami coś trzeba poprawić czy zmodyfikować, ale to jest naturalne. Nie ma od razu idealnych rzeczy, my tutaj asymptotycznie do tej doskonałości dochodzimy i pewnie nigdy jej nie osiągniemy, ale to też jest fajne, bo cały czas możemy się rozwijać, cały czas możemy coś modyfikować. Gdybyśmy nie mieli tej frajdy z dostarczania nowej rzeczy, tworzenia jej i wreszcie zapewniania obrońcom ojczyzny tych najważniejszych środków, bo my tak naprawdę bronimy też siebie. Im lepszy sprzęt Grupa WB jest w stanie dostarczyć wojsku, tym bardziej efektywna jest możliwa obrona państwa, tym bardziej skuteczne są możliwe działania naszych żołnierzy i tym większą szansę oni mają przeżycia na prawdziwym polu walki, takim, który widzimy czasami na obrazkach telewizyjnych czy z internetu.
Mhm. No tak, oni sami to docenili, prawda? Na pewno się pojawiają takie pytania ze strony właśnie takich żołnierzy, tych zwykłych. Kiedy to ma szansę wejść do naszego uzbrojenia?
6 miesięcy od podpisania umowy jesteśmy w stanie dostarczyć, a potem sukcesywnie dalsze, jeżeli oczywiście zamówienie będzie większe. To jest w 100% nasze. To jest skutek tego, że ten sprzęt jest całkowicie polski, zaprojektowany przez polskich inżynierów, już częściowo wdrożony do wojsk, trochę może innej postaci, ale zbliżony, wypełniający logistyczną pewną lukę, ale nie zmieniający jakby logistyki wojska, którą ma, no ale głównie dlatego, że nie z Polski. A jak coś jest nasze, to możemy dowolnie sobie to zmieniać, modyfikować, produkować ile chcemy bez żadnych ograniczeń, ale także sprzedawać na zewnątrz, bo Grupa WB mniej więcej połowę swojego obrotu, który robi, ma z eksportu. My musimy utrzymywać i prawą nogę, i lewą nogę mniej więcej na równi, dlatego że to różnie się zdarza na świecie. Także w pierwszej kolejności zawsze dostarczamy do Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej. Wszyscy nasi pracownicy mają obywatelstwo polskie, bo muszą mieć, bo inaczej nie będą mieli dopuszczenia. To jest nasz podstawowy klient, nasz najważniejszy klient. Natomiast pieniądze, znaczy może inaczej, sprzęt, który dostarczymy na zewnątrz, oczywiście wpływa na nas, bo to jest po prostu przeznaczone na prace badawczo-rozwojowe. My prowadzimy ponad 250 własnych prac rozwojowych o sporych wartościach, dlatego, znaczy część ujawniamy na kolejnych edycjach MSPO, ale my musimy w tym wyścigu cały czas uczestniczyć. Nie możemy go nigdy przerwać. Mottem Grupy WB jest nasza rzeczywistość to wasza przyszłość i musimy się zgodnie z tym mottem poruszać. Także proszę pamiętać, że my już dzisiaj musimy myśleć, co wojsko będzie używało i jak skutecznie to opracować, żeby za 5 lat trafiło to albo za 10 lat do uzbrojenia, albo za 3.
Także my żyjemy w pewnym sensie troszeczkę w przyszłości.
No tak. Rozumiem, że już sztuczna inteligencja to już jest nieodzowna część, prawda, każdej broni chyba, i każdego sprzętu, który produkujecie.
Grupa WB zajęła się sztuczną inteligencją blisko dekadę temu. Mamy też w tym zakresie dosyć spore doświadczenia. Sztuczna inteligencja będzie wspomagała w pewnym zakresie wojsko, natomiast oczywiście nie zastąpi pewnych procesów i odpowiedzialności, i decyzyjnych. Natomiast proszę pamiętać o tym, że nasza sztuczna inteligencja służy do różnych celów. Z jednej strony jest to takie wspomaganie procesów decyzyjnych przez pewnego rodzaju propozycje z bazy danych, które ona podsuwa żołnierzom, co znowu skraca czas decyzji i chroni ich. Po drugie, oczywiście służy do rozpoznawania obrazowego, ale przez pojęcie obrazowe nie należy rozumieć tylko nagrania z kamery dziennej czy nocnej. Chodzi też o obraz, który uzyskujemy z radarów o sztucznej aperturze albo obraz promieniowania elektromagnetycznego, gdyż po raz pierwszy na tegorocznym MSPO wystawialiśmy całą gamę i sensorów, i efektorów Gladiusa, czyli były tutaj wszystkie systemy FT5, zarówno IMINT z zwykłą głowicą, jak i SAR, czyli właśnie radar o sztucznej aperturze, czy też syntetycznej aperturze, oraz wersja ELINT, czyli wersja rozpoznania radioelektronicznego, szukająca źródeł emisji bardzo konkretnych i namierzająca się na nie i pokazująca dane na przykład artylerii czy innym efektorom do zniszczenia. Potęga, którą myśmy stworzyli, czy dali wojsku razem z systemem Gladius, systemem poszukiwawczo-uderzeniowym, jest też zwiększana przez inne rozwiązania, które mamy. Mamy tutaj Warmate'y z większą głowicą, Warmate'a 10. Tam jest ekwiwalent 155 mm pocisku artyleryjskiego, czyli 10 kg materiału wybuchowego. Tego nie jest w stanie znieść żaden pojazd współczesny na współczesnym polu walki, a podejrzewam, że i za 10 lat nie znajdzie się system, który byłby w stanie przetrwać tego rodzaju detonację, trafienie bezpośrednie, dokładne, bo nie z pocisku artyleryjskiego, tylko właśnie z skierowanej amunicji, skierowanego efektora dalekiego zasięgu. Mamy też o pewnych niższych kosztach do misji bardziej wymagających większego ryzyka Warmate'a RR. RR oznacza rozpoznanie i retransmisja, czyli on może się poruszać, ma duży zasięg i może dostarczać danych obrazowych, rozpoznawczych i może też kierować innymi, tworzyć taką chmurę, czy też powiedzmy rój bezzałogowców za nim, przekazywać im dane, wymieniać się z nimi danymi na dystansach znacznie większych niż te, które do tej pory znajdowały się w niektórych prospektach.
Czyli korzystacie bardzo bogato, rozumiem, z tych doświadczeń wojny za naszą wschodnią granicą, prawda?
Korzystamy z każdych możliwych doświadczeń, bo my nie wiemy, jaka będzie przyszła wojna, dlatego nasze wszystkie rozwiązania muszą być jak najbardziej uniwersalne. Nie możemy skupiać się tylko i wyłącznie na tworzeniu pewnego rodzaju rozwiązań na jutro.
Musimy mieć te rozwiązania za rok, za 5 lat, za 10 lat. Dlatego to jest bardzo duży, solidny przemysł, solidne rozwiązanie myślowe, to jest ogromna analiza naszych konstruktorów i konstruktorek, bo 1/4 grupy WB to w końcu kobiety, wszystkich ludzi związanych tym. Siłą grupy WB, my możemy stracić budynki, możemy stracić maszyny, są ludzie. Oni są najważniejsi. Czy to są ludzie, których chronimy na polu walki zastępując ich systemami, czy uzupełniając ich systemami bezzałogowymi, czy to są ludzie, nasi własni pracownicy o bardzo wysokim etosie, którzy tworzą nowe rozwiązania, którzy czasami mogą siedzieć po godzinach, żeby skrócić jakiś proces, mają jakiś przebłysk, coś takiego zrobić. To ich z jednej strony cieszy, ale z drugiej strony cały czas pamiętają, prawie każdy pracujący, czy w zasadzie każdy pracujący w grupie WB, że to wzmacnia polską obronność.
No tak, i naszych wszystkich bezpieczeństwo, prawda?
Proszę pamiętać, że my jesteśmy też na pierwszej linii podczas każdej wojny. W jakikolwiek konflikt zbrojny by nie wybuchł, w pierwszej kolejności dostaną z centra dowodzenia wojska i przemysł, zaawansowany przemysł zbrojeniowy.
Oby to nigdy nie nastąpiło. Dziękuję bardzo panu za rozmowę.
Bardzo staramy się naszym sprzętem, żeby tak nie nastąpiło. Na tym nam zależy. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.